Witam serdecznie. Chciałem zaprezentować zasilacz X-box przerobiony. Tak wygląda puszeczka, która została skonstruowana. Z diodą plus przełączniczek, tak jak widać tutaj na załączonym obrazku, plus dwa banany plus minus. W środku jest cała puszka z tymi kondensatorami i rezystorami. Żeby nie było, proszę bardzo, jest podłączone do zasilacza. Zasilacz w tej chwili pracuje. Pali się dioda zielona. Zasilacz daje w tej chwili 14 V na czuwaniu. W tej chwili pokażę, czy zasilacz traci na mocy przy nośnej. Przełączymy sobie na 20 W, a nawet na 5, żeby było łatwiej zobaczyć. W tej chwili jest nośna powyżej 5, powyżej 4 W. Tak to wygląda. Przełączymy na 200. Załączymy dopałeczkę. W tej chwili idzie 50 W z radia. Zasilacz przysiadł na 13,7 tylko, więc jest dobrze. Powiem, że przy pomiarach do 150 W pomiary przy zasileniu tutaj na mierniku nie spadają bardzo nisko, maksymalnie do 13,5 V przy obciążeniu około 150 W. Więc tak wygląda przerobiona konstrukcja zasilacza, który śmiało sobie daje radę, jak i na cymbała, a także na radia KF-owe. Dziękuję pięknie Państwu za obejrzenie filmu i zapraszam do moich kolejnych filmików. Pozdrawiam.